Magazynek jak leży, to jest różnica, czy można sobie go ustawić, jak się chce?
Możesz sobie go ustawić, możesz sobie go delikatnie przesunąć, oczywiście, że tak wszystko w liniach wyznaczone.
Dobra.
Are you ready?
Ready.
Stand by. If you're finished, unload and show clear. If clear, slide forward. Pull the trigger, holster. Twój czas 20.